Najpierw przepiszmy sobie wszystkie liczby, które mamy w tym przykładzie. Ok, jeśli mamy już to gotowe i przeczytaliśmy polecenie, to wiemy, że na osi w książce musimy wskazać podane liczby. No ale oczywiście my musimy mieć coś w zeszycie, prawda? Więc może się zdarzyć tak, że cała oś nie zmieści się do zeszytu, dlatego ja proponuję, żebyście najpierw zaznaczyli sobie dodatnią część osi. Może aż taka długa nie będzie potrzebna. Dodatnia część osi, zaczniemy ją oczywiście od zera. Wskażemy, w którym kierunku rosną liczby. No i teraz mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery i tutaj pojawia się pierwiastek z dwóch, czyli od razu widzimy, że cały ten odcinek o długości pierwiastek z dwóch podzielony jest na cztery mniejsze odcineczki, więc możemy od razu wskazać, gdzie jest położona 1/4 pierwiastek z dwóch. To jest to miejsce. 1/4 pierwiastek z dwóch. Dobra, tę liczbę sobie skreślę. Następnie patrzę dalej. No, możemy rozwinąć tą oś. Mamy tak. 3, 4 i tutaj mamy 2 pierwiastek z dwóch. Następnie znowu raz, 2, 3, 4 i tutaj byśmy mieli 3 pierwiastek z dwóch. Pomiędzy 2 pierwiastek z dwóch a 3 pierwiastek z dwóch w połowie mamy 2,5 pierwiastek z dwóch, czyli dokładnie w tym miejscu. Tutaj jest 2,5 pierwiastka z dwóch. Czyli mamy kolejną liczbę dodatnią. Następnie zaznaczmy 3 pierwiastek z 2 przez 2. Jeśli 3 podzielę przez 2, to otrzymam 1,5. 1,5 pierwiastka z 2, no to będzie pomiędzy 1 pierwiastek z 2 a 2 pierwiastek z 2, w połowie dokładnie. Tutaj jest położony 3 pierwiastek z 2 przez 2. Dobra. No i to jest ostatnia liczba dodatnia. Teraz sobie zaznaczymy wszystkie liczby ujemne, więc potrzebujemy ujemną część osi. Ok, na tej osi startujemy od minus 2 pierwiastek z 2, przesuwamy się o 4 takie małe odcineczki w prawo i tutaj otrzymujemy minus pierwiastek z 2.
Mamy liczbę zaznaczoną. Następnie szukamy minus pierwiastek z 2 przez 2. No to idziemy dalej. Od minus pierwiastek z 2 4 jednostki w prawo. Tutaj mam 0. I dalej mielibyśmy już liczby dodatnie. One nas w tym momencie nie interesują. Więc minus pierwiastek z 2 przez 2. To tak. Dzielę po prostu odcinek o długości minus pierwiastek z 2 na pół i mam tą liczbę. To jest dokładnie to miejsce. Tutaj mamy minus pierwiastek z 2 przez 2. Skreślam. I jeszcze szukamy minus 5 czwartych pierwiastka z 2, czyli minus 5 czwartych to jest minus 1 i 1 czwarta. Więc ta nasza liczba znajduje się za minus pierwiastkiem z 2. O, to jest to miejsce. Tutaj mamy minus 5 czwartych pierwiastka z 2. Ok, teraz spokojnie przejdziemy do przykładu B.